Krew ściekała powoli po zimnych kamieniach Palatynu, barwiąc na czerwono marmury, które niegdyś odbijały chwałę cesarzy. Był 11 marca 222 rok naszej ery, a Rzym był świadkiem końca jednego z najbardziej kontrowersyjnych i niepokojących panowań w swojej tysiącletniej historii. Zmasakrowane ciało Marcusa Aureliusa Antoninusa Augusta, znanego potomności jako Heliogabal, leżało w kawałkach, rozszarpane przez ręce pretorianów, podczas gdy jego odciętą głowę wleczono ulicami Wiecznego Miasta. Ale to nie była tylko śmierć cesarza. To był brutalny koniec rewolucji seksualnej, religijnej i politycznej, która wstrząsnęła najświętszymi filarami rzymskiej cywilizacji. 4 lata wcześniej, na złotych piaskach Emesy w Syrii, 14-letnie dziecko wznosiło ramiona do nieba w religijnym uniesieniu. Słońce paliło jego młodą skórę, podczas gdy tańczył wokół świętego, czarnego kamienia, meteorytu, który uosabiał boga słońca, Elagabala. Jego ruchy były hipnotyczne, zmysłowe, prawie kobiece, cechy, które wkrótce staną się jego znakiem rozpoznawczym i przekleństwem. Varius Avitus Bassianus, jak był wtedy znany, nie przypuszczał, że za kilka miesięcy stanie się absolutnym władcą znanego świata. Jego awans został zorganizowany przez żelazne kobiety o nienasyconej ambicji. Julia Domna, cesarzowa matka, i jej siostrzenice Julia Maesa i Julia Soemajsa utkwiły spisek, który obali cesarza Makryna i umieści młodego Syryjczyka na najpotężniejszym tronie ziemi. Wykorzystały fizyczne podobieństwo chłopca do zmarłego Karakalli, aby rozpowszechniać pogłoski, że jest on nieślubnym synem poprzedniego cesarza. Legiony syryjskie, skuszone złotem i obietnicami matron, proklamowały nastolatka cesarzem Marcus Aurelius Antoninus Augustus. Rzym przyjął go z mieszanką ciekawością i ledwo skrywanego horroru. Senat, przyzwyczajony do radzenia sobie z ekscentrycznymi cesarami, nigdy nie spotkał się z czymś takim. Podczas ceremonii koronacyjnej młody człowiek nalegał, aby nazywać go imieniem swojego boga, Elagabala, później zlatynizowane na Heliogabal. To nie było tylko imię, to była deklaracja wojny przeciwko wszystkiemu, co Rzym uważał za święte. Pierwsza wielka zniewaga przyszła wraz z religią. Cesarz nakazał przetransportowanie czarnego kamienia z Emesy do Rzymu i umieszczenie go na Palatynie, w szybko zbudowanej okazałej świątyni. Każdego ranka sam cesarz przewodził dziwaczne i niepokojące rytuały, tańcząc półnagie wokół kamienia, podczas gdy wschodni muzycy grali melodie, które brzmiały jak lamenty w uszach Rzymian.
Ofiary były nadmierne, setki zabitych zwierząt dziennie, krew płynęła po schodach świątyni, podczas gdy młody cesarz krzyczał słowa po aramejsku, których nikt nie rozumiał. Ale to w sferze prywatnej Heliogabal przekroczył wszystkie czerwone linie rzymskiego społeczeństwa. Jego preferencje seksualne były jawnym sekretem w pałacu, szeptane na korytarzach z mieszanką fascynacji i odrazy. Nie zadowalał się tylko męskimi kochankami, praktyką tolerowaną, choć nie celebrowaną wśród Rzymian. Heliogabal chciał być kobietą. Jego słudzy donosili, że ubierał się w kobiece ubrania, nosił bogate peruki i odnosił się do siebie w rodzaju żeńskim podczas intymnych chwil. Skandal osiągnął astronomiczną skalę, gdy cesarz postanowił sformalizować swój związek z Hieroklesem, blondwłosym niewolnikiem pochodzenia celtyckim, który był woźnicą w cyrku. Historycy opisują Hieroklesa jako mężczyznę o niezwykłej urodzie, o mięśniach wyrzeźnionych przez pracę fizyczną i naturalnej arogancji, która fascynowała młodego cesarza. Pociągnięcie było natychmiastowe i miażdżące. Heliogabal, który do tej pory miał tylko przelotne romanse, znalazł w Hieroklesu coś, co przypominało miłość. Związek szybko ewoluował z rozwiązłości w obsesję. Heliogabal mianował Hieroklesa prefektem pretoriumu, jedną z najważniejszych pozycji w imperium, wywołując oburzenie wśród senatorów i generałów, którzy poświęcili całe swoje życie służbie Rzymu. Ale to był dopiero początek. Pewnego letniego wieczoru 22 roku, podczas gdy Rzym spał niespokojnie, Heliogabal i Hierokles uczestniczyli w ceremonii, która na zawsze zmieniła postrzeganie tego, co cesarz rzymski mógł zrobić. Ślub odbył się w tajemnicy, w prywatnych ogrodach pałacu, przy migoczącym świetle setek pochodni. Obecnych było tylko kilku zaufanych niewolników, a także syryjski kapłan, który zgodził się odprawić ceremonię. Heliogabal nosił biały jedwabny welon i stołę haftowaną złotym nićmi, tradycyjno kobiece szaty. Jego ręce drżały, gdy wymieniał się pierścionami z Hieroklesem, nie z nerwowości, ale z prawie mistycznej euforii. Było to, jakby w tym momencie w końcu znalazł swoją prawdziwą tożsamość. Pełna księżyca była świadkiem, gdy obaj mężczyźni pocałowali się, pieczący związek, który przeciw nie tylko prawom rzymskim, ale całej strukturze społecznej imperium. Heliogabal szepnął obietnicę wiecznej miłości, jego oczy błyszczały łzami szczęścia. Dla niego to nie był tylko ślub, to była deklaracja, że miłość przekracza ludzkie konwencje. Hierokles, niemówka wbnietem aramejskiego, rozumiał władzę polityczną, którą właśnie zdobył, ale też wydawał się szczerze poruszony intensywnością uczuć młodego cesarza. Wiadomość o ślubie nieuchronnie wyciekła. Rzym obudził się w szoku, ulice wrzały od coraz bardziej wyszukanych plotek. Niektórzy mówili, że Heliogabal publicznie ogłosił się żoną Hieroklesa, Inni szeptali, że cesarz zamierza uczynić Hieroklesa współcesarzem. Prawda była jeszcze bardziej niepokojąca. Heliogabal znalazł sposób, aby być prawdziwie sobą, a to przerażało społeczeństwo zbudowane na sztywnych hierarchiach i nieugiętych rolach płciowych. 4 lata wcześniej na złotych piaskach Emesy w Syrii 14-letnie dziecko wznosiło ramiona do nieba w religijnym uniesieniu. Słońce paliło jego młodą skórę, podczas gdy tańczył wokół świętego, czarnego kamienia, meteorytu, który uosabiał boga słońca, Elagabala. Jego ruchy były hipnotyczne, zmysłowe, prawie kobiece, cechy, które wkrótce staną się jego znakiem rozpoznawczym i przekleństwem. Varius Avitus Bassianus, jak był wtedy znany, nie przypuszczał, że za kilka miesięcy stanie się absolutnym władcą znanego świata. Jego awans został zorganizowany przez żelazne kobiety o nienasyconej ambicji. Julia Domna, cesarzowa matka, i jej siostrzenica Julia Maesa i Julia Soemesa utkwiły spisek, który obali cesarza Makryna i umieści młodego Syryjczyka na najpotężniejszym tronie ziemi. Wykorzystały fizyczne podobieństwo chłopca do zmarłego Karakalli, aby rozpowszechniać pogłoski, że jest on nieślubnym synem poprzedniego cesarza. Legiony syryjskie, skuszone złotem i obietnicami matron, proklamowały nastolatka cesarzem Marcus Aurelius Antoninus Augustus. Rzym przyjął go z mieszanką ciekawości i ledwo skrywanego horroru. Senat, przyzwyczajony do radzenia sobie z ekscentrycznymi cesarami, nigdy nie spotkał się z czymś takim. Podczas ceremonii koronacyjnej młody człowiek nalegał, aby nazywać go imieniem swojego boga, Elagabala, później zlatynizowane na Heliogabal. To nie było tylko imię, to była deklaracja wojny przeciwko wszystkiemu, co Rzym uważał za święte. Pierwsza wielka zniewaga przyszła wraz z religią. Cesarz nakazał przetransportowanie czarnego kamienia z Emesy do Rzymu i umieszczenie go na Palatynie, w szybko zbudowanej okazałej świątyni. Każdego ranka sam cesarz przewodził dziwaczne i niepokojące rytuały, tańcząc półnagie wokół kamienia, podczas gdy wschodni muzycy grali melodie, które brzmiały jak lamenty w uszach Rzymian. Ofiary były nadmierne, setki zabitych zwierząt dziennie, krew płynęła po schodach świątyni, podczas gdy młody cesarz krzyczał słowa po aramejsku, których nikt nie rozumiał. Ale to w sferze prywatnej Heliogabal przekroczył wszystkie czerwone linie rzymskiego społeczeństwa. Jego preferencje seksualne były jawnym sekretem w pałacu, szeptane na korytarzach z mieszanką fascynacji i odrazy. Nie zadowalał się tylko męskimi kochankami, praktyką tolerowaną, choć nie celebrowaną wśród Rzymian. Heliogabal chciał być kobietą. Jego słudzy donosili, że ubierał się w kobiece ubrania, nosił bogate peruki i odnosił się do siebie w rodzaju żeńskim podczas intymnych chwil.
Skandal osiągnął astronomiczną skalę, gdy cesarz postanowił sformalizować swój związek z Hieroklesem, blondwłosym niewolnikiem pochodzenia celtyckim, który był woźnicą w cyrku. Historycy opisują Hieroklesa jako mężczyznę o niezwykłej urodzie, o mięśniach wyrzeźbionych przez pracę fizyczną i naturalnej arogancji, która fascynowała młodego cesarza. Pociągnięcie było natychmiastowe i miażdżące. Heliogabal, który do tej pory miał tylko przelotne romanse, znalazł w Hieroklesu coś, co przypominało miłość. Związek szybko ewoluował z rozwiązłości w obsesję. Heliogabal mianował Hieroklesa prefektem pretoriumu, jedną z najważniejszych pozycji w imperium, wywołując oburzenie wśród senatorów i generałów, którzy poświęcili całe swoje życie służbie Rzymu. Ale to był dopiero początek. Pewnego letniego wieczoru 22 roku, podczas gdy Rzym spał niespokojnie, Heliogabal i Hierokles uczestniczyli w ceremonii, która na zawsze zmieniła postrzeganie tego, co cesarz rzymski mógł zrobić. Ślub odbył się w tajemnicy, w prywatnych ogrodach pałacu, przy migoczącym świetle setek pochodni. Obecnych było tylko kilku zaufanych niewolników, a także syryjski kapłan, który zgodził się odprawić ceremonię. Heliogabal nosił biały jedwabny welon i stołę haftowany złotymi nićmi, tradycyjno kobiece szaty.
Poszukiwanie żeńskiej tożsamości popchnęło Heliogabala do coraz bardziej ryzykownych ekstremów. Oferował astronomiczne sumy każdemu lekarzowi, który mógłby dokończyć jego transformację, konsultując się nawet z szarlatanami i wschodnimi magami obiecującymi niemożliwe cuda. Niektórzy historycy sugerują, że poddał się nawet prymitywnymi i niebezpiecznym zabiegom, co tłumaczyłoby jego częste złe samopoczucie w ostatnim roku panowania. Równolegle relacja z Hieroklesem zaczęła się pogarszać. Były niewolnik, obecnie jeden z najpotężniejszych ludzi w imperium, rozwinął pychę dorównującą samemu cesarzowi. Zaczął podejmować decyzje administracyjne bez konsultacji z Heliogabalem, brać łapówki od ambitnych senatorów i publicznie upokarzać tych, których uważał za gorszych. Dynamika związku uległa zmianie. Hierokles nie był już uległym kochankiem, ale partnerem politycznym kwestionującym decyzje cesarza. Kłótnie między nimi stały się legendarne w pałacu. Niewolnicy opowiadali o krzykach rozchodzących się po korytarzach w środku nocy, o drogocennych przedmiotach rzucanych o ściany i długich okresach lodowatej ciszy przerywanej jedynie dramatycznymi pojednaniami. Heliogabal, przyzwyczajony do natychmiastowego spełniania wszystkich swoich zachcian, nie mógł poradzić sobie z rosnącą niezależnością Hieroklesa. Jego obsesja przerodziła się w chorobliwą zazdrość.
Sytuacja polityczna imperium szybko się pogarszała. Granice były atakowane przez germańskie i perskie plemiona, ale Heliogabal wydawał się całkowicie niezainteresowany sprawami militarnymi. Anulował spotkania z generałami, aby spędzać czas z Hieroklesem, ignorował raporty o buntach w prowincjach i wydawał fortuny na religijne festiwale poświęcone Elagabalowi. Cesarska skarbca, która na początku panowania była pełna, zaczęła wykazywać oznaki wyczerpania. Ostatnią kroplą było to, gdy Heliogabal postanowił publicznie poślubić drugiego mężczyznę, jednocześnie utrzymując związek z Hieroklesem. Wybranek, Zoticus, był greckim atletą, słynącym z nadludzkiej siły i rzeźbiarskiej urody. Ceremonia odbyła się w Koloseum przed tysiącami zszokowanych widzów, a Heliogabal ponownie był ubrany jak tradycyjna rzymska panna młoda. Trójślub, bo cesarz odmawiał rozwodu z Hieroklesem, był ostateczną zniewagą, jaką Rzym był gotów znieść. Dionizjusz Cassius pisał, że cesarz przekroczył wszelkie granice ludzkiej przyzwoitości i stał się obrzydliwością w oczach bogów i ludzi. Gwardia pretoriańska, tradycyjnie lojalna cesarzowi, zaczęła szemrzeć o zdradzie i detronizacji. Julia Maesa, babka, która zorganizowała wzniesienie Heliogabala na tron, zdała sobie sprawę, że wnuk stał się nie do utrzymania obciążeniem politycznym. Ukrycie zaczęła popierać swojego drugiego wnuka, Aleksandra Sewera, jako bardziej akceptowalną alternatywę. Aleksander był wszystkim, czym Heliogabal nie był: mężczyzną zdyscyplinowanym, szanującym rzymskie tradycje i zainteresowanym sprawami militarnymi. Spisek mający na celu obalenie Heliogabala nabrał rozpędu wśród pretorianów, którzy w Aleksandrze widzieli szansę na odzyskanie honoru. Koniec nadszedł nagle i brutalnie. Rankiem Euonosa 11 marca 222 roku Heliogabal został poinformowany, że gwardia pretoriańska zbuntowała się i ogłosiła Aleksandra nowym cesarzem. Pobiegł do obozu pretorian w towarzystwie matki Julii Soamiejsa i kilku lojalnych pozostałych, mając nadzieję na odzyskanie lojalności żołnierzy. Była to misja samobójcza, ale Heliogabal w swojej desperacji nie mógł zaakceptować, że jego panowanie dobiegło końca. Konfrontacja była krótka i bezlitosna. Pretorianie otoczyły małą grupę cesarską, ich miecze błyszczały w porannym słońcu. Heliogabal, wciąż w jedwabnej tunicy wyszywanej złotymi nićmi, krzyczał obietnice nagród i przebaczenia, ale jego młodzieńczy głos ginął w ryku wrogiego tłumu. Julia Soamiejsa próbowała osłonić syna własnym ciałem, ale została trafiona włócznią, która przebiła jej pierś. Matka i syn zginęli razem, ich ciała zmieszały się w kałużę krwi, która powoli rozlewała się po kamiennej podłodze.
Furia Pretorianum nie skończyła się na śmierci. Odcięli głowę Heliogabala i okaleczyli jego ciało, wyrywając narządy płciowe w symbolicznej zemstę za jego występki. Głowa została wbita na włócznię i paradowana ulicami Rzymu, podczas gdy tłum krzyczał obelgi na cesarza prostytutkę. Ciało zostało przeciągnięte przez rowy do Tybru, gdzie wrzucono je w ciemne wody rzeki. Nie było pogrzebu, nie było oficjalnej żałoby, nie było pomnika. Damnatio memoria, potępienie pamięci miało wymazać Heliogabala z historii, jakby nigdy nie istniał. Hierokles i Zoticus zostali straceni tego samego dnia, ich ciała wrzucono do Tybru. Czarny kamień Elagabala usunięto z Palatynu i odesłano do Emesy, a świątynię rozebrano kamień po kamieniu. Aleksander Sewer, nowy cesarz, nakazał uchylenie wszystkich dekretów i praw wydanych przez Heliogabala. Było to, jakby 4 lata panowania młodego Syryjczyka były jedynie koszmarem, z którego Rzym w końcu się wybudził. Ale pamięć pozostała, szeptana w damnych zaułkach i burdelach stolicy. Prostytutki opowiadały historię o cesarzu, który ubierał się w damskie stroje. Niewolnicy powtarzali plotki o jego tajnych związkach, a poeci w podziemiu komponowali satyryczne wiersze o jego zakazanych miłosnych uniesieniach. Oficjalna próba wymazania Heliogabala z historii przyniosła odwrotny skutek, uczyniła go legendarną postacią, symbolem buntu przeciwko normom społecznym i osobistej autentyczności doprowadzonej do ekstremum. Późniejsi historycy zmagali się ze zrozumieniem fenomenu Heliogabala. Niektórzy opisywali go jako potworę deprawacji, inni jako ofiarę okoliczności politycznych. Niewielu śmiało zasugerować, że był po prostu młodym człowiekiem próbującym żyć zgodnie ze swoją prawdą w społeczeństwie, które nie było gotowe jej akceptować. Jego preferencje seksualne, płynna tożsamość płciowa i poszukiwanie prawdziwej miłości były interpretowane przez pryzmat uprzedzenia i niezrozumienia. Małżeństwo z Hieroklesem, które było największym skandałem swoich czasów, okazało się prorocze w swojej radykalności. 1800 lat przed pierwszymi ruchami na rzecz praw LGBTQ, rzymski cesarz rzucił wyzwanie tradycyjnym definicjom płci i seksualności. Jego próba zalegalizowania miłości między osobami tej samej płci była rewolucyjna w czasach, gdy taka koncepcja była nie do pomyślenia. Fakt, że zapłacił za to życiem, tylko potęguje tragiczną wymowę jego historii. Relacja między Heliogabalem a Hieroklesem ilustruje również niebezpieczeństwo absolutnej władzy zmieszanej z nieokiełzaną namiętnością.
Młody cesarz nie potrafił oddzielić swoich osobistych pragnień od obowiązków politycznych, przekształcając bliski związek w sprawę państwową. Jego potrzeba publicznego potwierdzenia swoich prywatnych uczuć postawiła go na kurs kolizyjny z konserwatywnym społeczeństwem, które nie było gotowe akceptować tak radykalnych zmian.
Religijny aspekt jego panowania dodaje kolejną warstwę złożoności narracji. Heliogabal nie tylko próbował narzucić Rzymowi nowego boga, próbował stworzyć nową formę duchowości, integrującą seksualność, płeć i nabożeństwo. Jego egzotyczne rytuały, święta androginia i utożsamianie się z bóstwem słonecznym stanowiły próbę przekroczenia ludzkich ograniczeń poprzez doświadczenie religijne. Była to prymitywna forma mistycyzmu seksualnego, która zagrażała patriarchalnym strukturom tradycyjnej religii rzymskiej. Młodość Heliogabala, zmarł w wieku 18 lat, czyni jego historię jeszcze bardziej wzruszającą. Koronowano go cesarzem w wieku 14 lat, w wieku, w którym większość młodych ludzi dopiero zaczyna odkrywać swoją tożsamość seksualną. Wyobrażenie sobie współczesnego nastolatka zmagającego się z kwestiami płci i seksualności jest już wyzwaniem. Wyobrażenie sobie rzymskiego nastolatka z III wieku zmagającego się z tymi samymi problemami, jednocześnie rządząc imperium, jest niemal niewiarygodne. Jego odwaga w jawnym życiu zgodnie ze swoją prawdą, nawet znając ryzyko, sugeruje niezwykłą siłę wewnętrzną. Los jego kochanków ujawnia również brutalność, z jaką rzymskie społeczeństwo traktowało tych, którzy kwestionowali jego normy. Hierokles i Zoticus zapłacili życiem za romans z cesarzem. Nie zostali osądzeni za korupcję ani zdradę państwową, ale po prostu za to, że kochali kogoś, kogo społeczeństwo uważało za nieodpowiedniego. Ich śmierć była mniej egzekucją, a bardziej zabójstwem honorowym, mającym na celu oczyszczenie plamy, którą ich istnienie pozostawiło na godności cesarskiej. Ekstremalna przemoc śmierci Heliogabala, dekapitacja, okaleczenie, sprofanowanie ciała pokazuje poziom obrzydzenia, jaki wzbudził w Rzymianach. Nie był to tylko zdetronizowany cesarz, był to niszczony symbol. Okaleczenie jego narządów płciowych było szczególnie wymowne, stanowiąc bezpośredni atak na jego tożsamość seksualną i płciową. Było to, jakby jego zabójcy próbowali go naprawić po śmierci, zmuszając do dostosowania się do norm, które odrzucił za życia.
Próba wymazywania jego pamięci poprzez damnatio memoriae mówi również o transformacyjnej mocy jego istnienia. Tradycyjnie znienawidzeni cesarze tacy jak Kaligula czy Nero mieli swoje wspomnienia zachowane jako przykłady tyranii. Heliogabal uznano za zbyt niebezpiecznego, by go pamiętać, nawet jako negatywny przykład. Sama jego egzystencja zagrażała porządku społecznemu, w jaki konwencjonalna tyrania nie potrafiła. Fakt, że jego historia przetrwała pomimo wszelkich wysiłków, by ją stłumić, pokazuje długotrwały wpływ jego życia. Pisarze tacy jak Dio Kasjusz i Herodiany, choć byli zaciekłymi krytykami Heliogabala, nie mogli oprzeć się fascynacją, jaką wywierał. Ich szczegółowe opisy jego występów ujawniają morbidną ciekawość, która wykracza poza zwykły zapis historyczny. W ich relacjach jest coś prawie wścibskiego, jakby byli jednocześnie zaszokowani i zafascynowani tym, co opisywali. Nowoczesna interpretacja historii Heliogabala została ukształtowana przez zmiany w rozumieniu płci i seksualności. Współcześni uczeni zasugerowali, że można go uznać za jedną z pierwszych osób transpłciowych w historii. Jego upór w ubieraniu się w damskie stroje, utożsamianie się z rolami kobiecymi i dążenie do transformacji fizycznej pokrywają się ze współczesnymi doświadczeniami osób transpłciowych. Ta perspektywa przekształca jego historię z narracji o cesarskiej deprawacji w tragedię osoby walczącą o autentyczność w wrogim społeczeństwie. Szerszy kontekst historyczny jest również kluczowy dla zrozumienia wpływu Heliogabala. Trzeci wiek naszej ery był okresem kryzysu i transformacji dla imperium. Presja zewnętrzna, niestabilność polityczna i zmiany społeczne stworzyły atmosferę niepewności, która czyniła każdą formę niekonformizmu bardziej groźną. Heliogabal doszedł do władzy w momencie, gdy Rzym potrzebował stabilizacji i przewidywalności, ale zaoferował radykalną zmianę i eksperymentowanie społeczne. Jego czasy były niespójne z jego historycznymi potrzebami. Alhaba, tragedia rodzinna. Nie sposób pominąć rodzinnego wymiaru tej tragedii. Julia Masa, która zorganizowała jego wzrost, została zmuszona do organizowania jego upadku, aby ochronić dynastię. Julia Soamias, jego matka, zginęła, próbując go ochronić, płacąc najwyższą cenę za poparcie jego indywidualności. Rodzina, która go wzmocniła, ostatecznie zniszczona przez jego wybory, tworząc napięcie dramatyczne, które dorównuje klasycznym tragediom greckim.
Al-Haba, dziedzictwo. Dziedzictwo Heliogabala wykracza poza jego czasy i pozostaje aktualne we współczesnych debatach na temat tożsamości, władzy i autentyczności. Jego historia stawia fundamentalne pytania o cenę indywidualności, granice tolerancji społecznej i naturę władzy politycznej. Czy był wizjonerem, wyprzedzając swoje czasy, czy po prostu zagubionym młodym człowiekiem, który pomylił osobiste pragnienia z obowiązkami publicznymi? Odpowiedź prawdopodobnie zawiera elementy obu. Al-Haba, eksperyment. Ostatecznie historia Heliogabala jest medytacją nad warunkiem ludzkim w jego najbardziej ekstremalnej formie. Miał absolutną władzę, aby być dokładnie tym, kim chciał być, ale odkrył, że nawet cesarska władza nie mogła go ochronić przed konsekwencjami jego wyborów. Jego życie było radykalnym eksperymentem w osobistej autentyczności, przeprowadzonym na najbardziej publicznej scenie, z rezultatami równie wyzwającymi, jak i niszczącymi.